Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że mogę brać udział w tej dyskusji, bo pojawiło się wiele niezwykle istotnych tematów. No i od razu też możemy powiedzieć, że problematyka podejmowana przez Państwa no, kapitalnie wpisuje się w to, co chcę powiedzieć. Moje wystąpienie poświęcone jest efektywności wspierania uczniów, efektywności, a po części skuteczności realizacji celów w modelu edukacji włączającej. Chciałbym zaprezentować Państwu podstawowe wyniki badań w projekcie, który prowadzimy na zlecenie Ministerstwa Edukacji Narodowej w Instytucie Pedagogiki Uniwersytetu Śląskiego. Rozpocznę od krótkiego nawiązania do kategorii efektywności i skuteczności w edukacji. Później kilka słów powiem na temat samego projektu, bo jakby jego organizacja niesie ze sobą również też sposób postrzegania i analizowania tych danych. No i wreszcie skupię się na tym, co udało nam się dowiedzieć w toku naszych badań. Zdaję sobie sprawę, że konferencja jest ukierunkowana raczej na przekazywanie wiedzy praktycznej, aczkolwiek nie tylko, również na ukazywanie pewnych teoretycznych podstaw. Stąd nawiążę chociaż krótko do efektywności, bo sama efektywność w edukacji bardzo często łączona ze skutecznością albo nadużywana również jako pewna kategoria, bywa rozumiana różnie. Nie będę podejmował tutaj dyskusji typowo teoretycznej o znamionach metodologicznych nad rozumieniem tego pojęcia, ale krótko chociaż do tego nawiążę. Mówiąc, że efektywność to przede wszystkim rezultat podjętych działań ujęty relacją, stosunkiem uzyskanych efektów do poniesionych nakładów. Z kolei skuteczność to sprawna i pełna realizacja celów. W związku z tym, w tym rozumieniu szerszym efektywność edukacji, no to oczywiście zakres realizacji celów wychowania, kształcenia, rehabilitacji społecznej, pewnie resocjalizacji, socjalizacji, albo postulowanych funkcji teologicznych w stosunku w odniesieniu do tych nakładów, które stanowią podstawę organizacji danego procesu. W aspekcie podjętego tematu skuteczność to stopień realizacji tych założonych efektów, wspierania edukacji włączającej, a efektywność to relacja wykorzystanych zasobów podejmowanych działań i realizacji założonych osiągnięć w tej edukacji włączającej. Ja pozwoliłem sobie to zaprezentować na takim krótkim wykresie. Warto dodać, że efektywność ma charakter oceniający i stanowi z całą pewnością miarę jakości wspomnianych procesów. Stąd jest to zagadnienie ważne dla reformowania systemu oświaty i z całą pewnością Na podstawie analizy efektów możemy oczywiście wnioskować również o projektowanych zmianach. Krótko na temat projektu badawczego. Projekt zatytułowany Badanie praktyki ogólnodostępnych szkół podstawowych w zakresie edukacji włączającej. Celów znacznie więcej, komponentów znacznie więcej. Ja dziś ograniczam się do w zasadzie odniesienia do dwóch: rozpoznanie i opisanie dobrych praktyk edukacji włączającej, ale w ogóle praktyk, no i rozpoznanie i opisanie wskaźników edukacji włączającej. Na ten temat nieco mniej, aczkolwiek kontekstowo również to zagadnienie się pojawia. Osoby badane to dyrektorzy, nauczyciele, specjaliści, rodzice, uczniowie, kadra niepedagogiczna szkoły, zatem całe społeczność szkolna, jak i również przedstawiciele jednostek samorządów terytorialnych. W jednym i w drugim przypadku. Ja będę mówił dziś o trzech podstawowych badaniach, w zasadzie o trzech grupach danych zebranych w tych badaniach. To ankieta w wersji skróconej, która została wypełniona aż przez 2560 szkół, wywiady fokusowe, 18 takich wywiadów przeprowadziliśmy w 40 wybranych szkołach i z 20 przedstawicielami jednostek samorządu terytorialnego. No i wreszcie kwestionariusz ankiety, wersja rozbudowana, kierowana do 40 szkół. Chciałbym powiedzieć oczywiście, że w każdym z tych przypadków analizowaliśmy we wstępie te dane rozdzielnie, natomiast później dokonywaliśmy pewnej metaanalizy, łącząc je, no i odnosząc do pewnych koncepcji, nawet można powiedzieć teorii funkcjonujących w obszarze pedagogiki, aczkolwiek nie tylko w obszarze nauk społecznych. Jasne, że nie jestem w stanie zaprezentować Państwu wszystkich tych wyników dokładnie, więc dokonuję pewnych uogólnień, a w niektórych przypadkach także pewnych skrótów. Dodam tylko, że przyjmując strategię analizowania danych, wyszliśmy z założenia oczywiście, że to przede wszystkim, tak jak to bywa w badaniach typowo jakościowych, same kategorie wyłaniają się z danych, w tym przypadku z wypowiedzi osób badanych, ale nie ukrywam, że również kiedy porządkowaliśmy te dane, korzystaliśmy z tych założeń, o których dzisiaj Państwo już tutaj mówili, 8 założeń Ministerstwa Edukacji Narodowej, założeń systemowych dotyczących edukacji włączającej, które pojawiły się w kontekście. Oprócz tego staraliśmy się również wypełnić określone koncepcje tymi danymi, pokazując, czy poszczególne pola są nasycone, a jeżeli tak, to w jakim zakresie. Bardzo skrótowo kilka podstawowych rodzin, kategorii. Ja rzecz jasna nie będę ich wszystkich, tak jak powiedziałem, dokładnie omawiał, ale krótko do nich nawiążę. Kreowanie postaw, komponent poznawczy, emocjonalny, działaniowy. Zarazem to promocja społecznego włączania, przepraszam. Następnie jakość nauczania, uczenia się wszystkich uczniów w szkole.
W zasadzie w obrębie tym powinno znaleźć się spersonalizowane uczenie się, ale zachęceni tym, że te kategorie dotyczyły bardzo wielu różnych aspektów, postanowiliśmy wyłonić ją jako osobną. Za chwilę powiem o kolejnych. Natomiast tutaj chciałbym się skupić, pomijając niektóre, na wybranych. Jakość nauczania i uczenia się wszystkich uczniów. I kiedy przyglądam się w tej chwili tym grupom kategorii dobrych praktyk, a zarazem wskaźników efektywności czy uwarunkowań efektywności, to muszę powiedzieć, że tak naprawdę od dzisiejszego poranka dyskutowaliśmy, czy dyskutowali Państwo, a ja się przysłuchiwałem na każdy z tych tematów. Z jednej strony to oczywiście niezwykle pozytywne zjawisko, bo to znaczy, że jesteśmy w stanie dość zgodnie w naszym środowisku naukowym i praktyków zarządzających osób w edukacji zidentyfikować te obszary, które są szczególnie ważne dla edukacji włączającej. W związku z tym nie będę ich powtarzał, ale nawiążę do tego. Bardzo często nauczyciele zwracali uwagę badani i dyrektorzy na zatrudnianie specjalistów, zintegrowanie działań kadry, a zarazem współpraca i współdziałanie. W ogóle kategoria współpracy i współdziałania jest bardzo mocno rozbudowana w tych badaniach i ona odgrywa chyba jedną z kluczowych ról w podnoszeniu, efektywności kształcenia włączającego, aczkolwiek nie tylko, chyba każdego w kształcenia. Mój znakomity przedmówca wspominał, że rzeczywiście nie rozumie, dlaczego tak bardzo rzadko nauczyciele współdziałają czy współpracują ze sobą w zakresie wymiany programów. Badania, które prowadziliśmy, no oczywiście to są badania jakościowe, więc nie jestem w stanie określić współczynnika częstości, natomiast chcę powiedzieć, że ta współpraca pomiędzy nauczycielami pojawiała się bardzo często jako komponent szerszej wypowiedzi na temat dobrych praktyk prowadzonych w szkole. Pewnie, że pojawiały się również inne aspekty związane z tym, że nauczyciele nie mają czasu na tę współpracę, nie byli przygotowani w trakcie studiów do tej współpracy, albo po prostu w danej placówce brak jest kultury współpracy czy współdziałania służącej właśnie chociażby wymianie informacji. Bardzo ważnym elementem w tej rodzinie jakości nauczania, tak ją określam, było również ocenianie kształtujące, także metody oparte na zaangażowaniu uczniów. Kształcenie nauczycieli w zakresie pracy z uczniem ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, to zewnętrzne i wewnętrzne, bardzo dużo Państwa już dzisiaj o tym mówili. Ja potwierdzam, że zdecydowana większość wypowiedzi na temat dobrych praktyk jednak kontekstowo zawierała ten element wskazujący, że nauczyciele, zwłaszcza nauczyciele przedmiotu, nie są wystarczająco dobrze przygotowywani do pracy z uczniem wymagającym wsparcia, nazwijmy to nieprzeciętnego. Ale także uświadamianie kadry niepedagogicznej. Bardzo ważny taki element, jakościowo stosunkowo mało rozbudowany, ale który dość wyraźnie wybrzmiał również w niektórych dyskusjach, było to, że pracownicy niepedagogiczni zupełnie nie biorą udziału, nazwijmy to, w dyskursie w obrębie szkoły na temat tego, jak pracować z uczniami sprawiającymi trudności, z jednej strony wychowawcze, z drugiej mający trudności w uczeniu się czy w socjalizacji. Niezwykle istotny element oczywiście współpracy z rodzicami, który pojawiał się też na wszystkich możliwych poziomach naszej analizy. Kolejne trzy obszary: diagnoza, indywidualna ocena, finansowanie, wzmacnianie efektywności, jakość edukacji, a interesariusze zewnętrzne i rola szkoły specjalnej w podnoszeniu efektywności edukacji włączającej. Podobnie jak na poprzednim slajdzie nie omówię wszystkich, ponieważ niektóre jeszcze będą przedmiotem nieco głębszej refleksji w odniesieniu do określonych teorii. Krótko na temat diagnozowania. Obserwacje nauczycieli w czasie lekcji. Myślę, że bardzo dużo zwracali uwagę nauczyciele i dyrektorzy na temat refleksji własnej, to znaczy tej, o którym Państwo też mówili, nad takim zamysłem oczywiście nad własną pracą. Ale warto również wskazać na fakt autentycznej współpracy z rodzicami przy tworzeniu IPET-ów. Takie kategorie też się pojawiały. No i wreszcie wykorzystywanie różnych narzędzi do diagnozy przez nauczycieli, specjalistów zatrudnionych w szkole. To jest też bardzo szeroki zakres. Powiedzieć trzeba, że nauczyciele czują się z jednej strony nieuprawomocnieni, ale upoważnieni, przepraszam, ale z drugiej też jakby zupełnie nieprzygotowani do wykorzystywania różnych narzędzi diagnostycznych, oczywiście tych, które mogą wykorzystywać w swojej pracy. Stosunkowo słabo nasycona kategoria odpowiedziami czy wypowiedziami nauczycieli to finansowanie i wzmacnianie efektywności pracy, ale pojawiło się kilka, czy pojawiały się takie wypowiedzi dotyczące pozyskiwania środków, ale finansowania również przez środowisko. No i wreszcie rola szkoły specjalnej, która też nie była kategorią nasyconą, to znaczy jeżeli już pojawiały się wypowiedzi, to były one schematyczne dotyczące tego tematu i głównie dotykały one problemów współpracy w organizacji różnych wydarzeń, eventów, mówiąc potocznie, pomiędzy placówkami, rzadziej innych aspektów. Chciałbym zwrócić uwagę również na to, że w tych kategoriach dość jasno zdiagnozowaliśmy oczekiwania i bariery, które też są wskaźnikami w pewnym sensie efektywności czy skuteczności realizacji celów edukacyjnych. Myślę, że to są kategorie, które pojawiają się bardzo często w dyskusjach i nie ma sensu, żebym je dokładnie przywoływał. One tradycyjnie są powtarzane od lat, chociaż oczywiście są też takie, które wydają się dość oryginalne i w obecnym czasie szczególnie ważne, na przykład brak jakichkolwiek uregulowań formalnych, niektórzy nauczyciele na to zwracali uwagę, dotyczących współpracy ze szkołą specjalną, czy chociażby w obrębie finansowania elastyczność w rozliczaniu zakupów pomocy dydaktycznych dla uczniów, pewnie nie tylko z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego, chociaż na to szczególnie zwracano uwagę. Brak zrozumienia potrzeb doraźnych szkoły przez jednostkę samorządu terytorium, które ją prowadzi, czy nawet gwarantowanie pełnej kwoty subwencji. To oczywiście są wypowiedzi nauczycieli, które nie były poddawane jakiejś tutaj głębszej analizie. Natomiast próbując je osadzić już w teorii, zastosowaliśmy na tym etapie dwa narzędzia. Pierwsza to jest koncepcja uporządkowania kategorii zaczerpnięta od Tima Loremana i Chris Forlin. Ona dotyczy tak naprawdę wskaźników efektywności edukacji włączającej, ale wykorzystaliśmy pewną strukturę, natomiast to, co wewnątrz tej tabeli, to zostało już przez nas sprokurowane trochę na podstawie właśnie tych danych, które uzyskaliśmy. Powiem tylko, że możemy mówić tutaj o zasobach, działaniach i efektach. Oczywiście efektywność to relacja pomiędzy zasobami a efektami. Możemy mówić o poziomie makro, mezo i mikro. Makro przyjęliśmy, że to jest właśnie polityka oświatowa i sytuacja w całym naszym kraju, natomiast mezo to jest wszystko to, co dzieje się na poziomie lokalnym, czyli powiatu i gminy, no i wreszcie mikro to, co dzieje się w obrębie szkoły. Pozwolę sobie przejść do już nieco bardziej szczegółowego zaprezentowania wybranych danych i powiedzenia, określenia, myślę, że pewnych takich zależności. Przykład, kreowanie postaw, promocja społecznego włączania, dobre praktyki poniżej oczekiwania i bariery, dlatego między innymi o tym nie mówiłem przy okazji poprzednich slajdów, bo chciałem się teraz oprzeć na tych informacjach, żeby pokazać pewną zależność. Otóż kiedy nauczyciele, dyrektorzy, rodzice wypowiadali się na temat dobrych praktyk w tym obrębie, głównie związanych z organizowaniem wydarzeń podnoszących świadomość wszystkich uczniów, rodziców, kadry szkoły, ale także organizowanie różnych pedagogizacji w postaci lekcji dla uczniów, spotkań dla rodziców oraz kadry szkoły na temat niepełnosprawności, inności, monitorowania dyskryminacji, kreowania przestrzeni szkoły jako środowiska przyjaznego i zaspokajającego różne potrzeby. To w działaniach, a w zasobach traktowanie różnorodności jako wartości, to czy chociażby zintegrowane zaangażowanie personelu szkoły, to przede wszystkim zwracano uwagę na ten obszar mikro. Natomiast wtedy, kiedy nauczyciele koncentrowali się czy wypowiadali swoje oczekiwania albo wskazywali pewne bariery w podnoszeniu efektywności edukacji włączającej, to one najczęściej odnosiły się do skali makro, ewentualnie skali mezo, czyli tej, która jest poza szkołą na poziomie lokalnym czy na poziomie glokalnym, krajowym. Czyli na przykład zabrakło włączania do treści programowych informacji na temat niepełnosprawności czy odmienności. Oczywiście mówimy o programach kształcenia na tym etapie, niekorzystne postawy społeczne wobec innych w społeczeństwie, to jako zasoby, ale też niewystarczające wsparcie środowiska lokalnego. Natomiast jako działania, więcej działań promujących różnorodność w środowisku lokalnym, glokalnym, niewystarczające wsparcie tego środowiska, czy więcej działań promujących różnorodność w środowisku lokalnym i glokalnym także. Chciałbym zwrócić uwagę na jeden fakt przy tej okazji, że bardzo wyraźnie przy tego typu działaniach wybrzmiała konieczność współpracy ze szkoły ze środowiskiem lokalnym i jednocześnie pokazanie szkoły jako swoistego mikroklimatu, który jest odzwierciedleniem tego, co dzieje się w okolicy. Zatem bardzo jednoznacznie można byłoby wnioskować, że z jednej strony szkoła to przestrzeń, gdzie tworzy się pewne strategie życia, zarazem kreuje postawy wobec inności, a z drugiej strony szkoła jest pewnego rodzaju zwierciadłem tego, co dzieje się na zewnątrz. To samo można by powiedzieć o zasobach w zakresie finansowania. Z jednej strony dobre praktyki, które dotyczą przede wszystkim tych rozwiązań na niższych szczeblach, natomiast te, które wiążą się z barierami, dotyczą wyższych szczebli, chociażby niewystarczająca elastyczność w rozliczaniu zakupów pomocy dydaktycznej, sugerowałem już to wcześniej. Natomiast można też jeszcze mówić w obrębie zasobów o zwiększaniu środków na wybraną działalność, działania wobec uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Nauczyciele wskazywali w niektórych dyskusjach, że właśnie nie chodzi o to, żeby finansować tych uczniów tylko i wyłącznie w zakresie szeroko pojętego orzeczenia, ale mówić o pewnych kosztach konkretnych, nazwijmy to świadczeń.
Pozwalam sobie przejść jeszcze do jednej teorii. No właśnie, tylko teraz za szybko przeskoczyłem. To jest kolejny przykład próby uporządkowania, przy czym ten przykład wiąże się już w dużej mierze z interpretowaniem wypowiedzi osób badanych, nadawaniem im pewnych znaczeń. Zatem no, w pewnym stopniu to już współpraca badaczy i badanych, można powiedzieć, na tym etapie analizy danych. Dwa przykłady również. Wykorzystuję w celu uporządkowania tych danych koncepcję organizacji zmiany szkoły Knostera. Podzielił on, myślę, że to koncepcja powszechnie znana, opublikowana również w języku polskim. Podzielił on te ważne elementy na wizję, umiejętności, bodźce, zasoby, plan działania, no i oczywiście tą zmianę, w naszym przypadku mówimy tutaj o efekcie. Dwa przykłady. Kadra, o której Państwo tak wiele dzisiaj mówili, wizja kadra przygotowana do pracy w szkole włączającej i też zatrudnienie specjalistów. Z jednej strony oczywiście mówimy o kadrze nauczycieli przedmiotu, nauczycieli edukacji wczesnoszkolnej, która jest przygotowana do pracy. Umiejętności. Umiejętność oczywiście pracy z grupą o zróżnicowanym potencjale i potrzebach i kompetencje do diagnozowania. Bodźce, podnoszenie jakości edukacji wszystkich uczniów, oczekiwania rodziców, rzecz jasna, i potrzeba pracy na różnych poziomach. No i też pojawiała się potrzeba jakby regularnej diagnozy, tej wykonywanej także w szkole. Zasoby. Nauczyciele z kwalifikacjami i kompetencjami do pracy z uczniami objętymi wsparciem psychologiczno-pedagogicznym, którzy już są w szkole i mogą stanowić pewien zaczyn, który będzie pewnym elementem promieniowania na całą kadrę, no i adekwatna do potrzeb kwadra specjalistów. Bardzo często w placówkach tych badanych taka również była. Plan działania, organizowanie wewnętrznych, systematycznych szkoleń dla wszystkich nauczycieli, podnoszenie kwalifikacji w drodze uczestnictwa w studiach podyplomowych. Pewnie należałoby tutaj dodać to, o czym Państwo już dzisiaj wcześniej tak wiele również mówili, mianowicie nabywanie odpowiednich kompetencji w toku studiów pedagogicznych czy studiów nadających kwalifikacje nauczycielskie. Ja jestem, może inaczej powiem, nie do końca zgadzam się z wszystkimi moimi przedmówcami, bo uważam, że przygotowane efekty w tej chwili w zakresie przygotowania nauczycieli przedmiotu wymagają korekty, właśnie korekty w kierunku zwiększenia tych efektów uczenia się, które umożliwią w przyszłości kształcenie w szkołach ogólnodostępnych wszystkich uczniów, nie tylko tych, którzy nie sprawiają trudności w uczeniu, nie mają trudności w uczeniu. No i zmiana, efekt, nauczyciele posiadający kompetencje do pracy z uczniem objętym pomocą psychologiczno-pedagogiczną. Analogicznie oczywiście można mówić o współpracy z rodzicami. Pominę już tą charakterystykę nieco dokładniej. Chciałbym się skupić jeszcze na ostatnim slajdzie.
Mianowicie na takim ogólnym podsumowaniu. Przede wszystkim wnioski końcowe. Bogaty zakres uwarunkowań w obszarze procesów nauczania, uczenia się, spersonalizowanego, indywidualnego podejścia, promującego społeczne włączanie. To był taki obszar, o którym nauczyciele, dyrektorzy, ale również rodzice, uczniowie wspominali najwięcej. Natomiast te pola, które dotyczyły finansowania i szczególnie współpracy ze szkołą specjalną, nie były bogato nasycone tymi wypowiedziami. Na co chciałbym zwrócić jeszcze uwagę? Na pomijanie znaczenia odpowiedzialności i zadaniowego liderowania wśród badanych. Nieco zaskakujące, bo kiedy przyglądamy się literaturze, a zwłaszcza literaturze anglojęzycznej, to obok współpracy, współdziałania, kooperacji tak zwanej, to liderowanie czy kwestia odpowiedzialności stanowią niezwykle ważne komponenty. Mam wrażenie, że w obszarze tym, który badaliśmy, no, nie do końca są to doceniane działania. No i wreszcie kontekstowo bogate wypowiedzi dotyczące współdziałania i współpracy. Kilkakrotnie już o tym wspominałem. Dotyczące współpracy oczywiście z rodzicami, nauczycieli w gronie pedagogicznym, nauczycieli ze specjalistami, z personelem niepedagogicznym, to też wybrzmiało. Szkoły oczywiście z organizacjami non-profit, jednostkami samorządu terytorialnego, a także w ramach wsparcia organizowanych na terenie powiatu czy czasem gminy. Wreszcie kompetencji i kwalifikacji kadry, bardzo często podejmowane zagadnienie, organizowania wydarzeń, praktyk w zakresie dostosowania, o tym mówiłem trochę mniej, niezwykle bogata rodzina kategorii wypowiedzi w różnych zakresach, kształtowania podstaw, zaangażowania rodziców, oczywiście środków dydaktycznych, o tym też powiedziałem nieco mniej. Przy tym warto zwrócić uwagę na fakt, że głównie nauczyciele i dyrektorzy wspominają o środkach dydaktycznych służących terapiom, korygowaniu, kompensowaniu. Natomiast zaskakującym nieco dla nas było to, że pomijają znaczenie środków dydaktycznych jako typowych pomocy ułatwiających różnicowanie pracy na różnych poziomach albo różnicowanie pracy umożliwiających kształcenie w różnych nurtach. Być może jest to też związane z tym, że takich środków, które posiadają zróżnicowaną strukturę wewnętrzną, umożliwiającą na przykład wykorzystanie danego środka na różnych poziomach trudności, no nie jest zbyt wiele i to może być tego efektem.
No i wreszcie także przestrzeni szkoły, na ten temat pojawiało się również wiele wypowiedzi. Uogólniając to, co mamy po prawej stronie, różny stopień nasycenia obszarów efektywności, zatem ta efektywność związana z uwarunkowaniami samego nauczania, uczenia się była niezwykle ważna, czy chociażby współdziałania, czy współpracy, a nieco mniej te inne efekty. Odwrócony układ kategorii, o czym mówiłem, w obszarach makro, mezo i mikro w zakresie dobrych praktyk versus oczekiwań i barier. No i względna równowaga kategorii zasobów i działań w większości obszarów jako uwarunkowań efektywności. No i ostatni moja wypowiedź. Po prawej stronie w dole pozwoliłem sobie Państwu załączyć taką wizualizację, którą dokonał program NVivo do analizy jakościowej części wypowiedzi. Myślę, że to niezwykle optymistyczne, ponieważ rzeczywiście program robi to w sposób mechaniczny, kontekstowo łącząc różne kategorie. I zwróćcie Państwo uwagę, że w centrum tych wszystkich kategorii jednak znaleźli się uczniowie, a pomiędzy literą C i Z znalazło się innych, nie aż tak bardzo zaakcentowane. W związku z tym chciałem podkreślić to, że rzeczywiście myślę, że zaszła jakościowa zmiana w naszym kraju w myśleniu o edukacji włączającej, jako tej edukacji, która dotyczy wszystkich, tej edukacji, która wiąże się z podniesieniem jakości funkcjonowania szkoły w różnych obszarach i oddziaływania także na tych uczniów, którzy tradycyjnie byli pojmowani jako uczniowie w głównym nurcie. Dziękuję.